Halo, halo, witajcie, z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku. W pierwszym odcinku z piątego sezonu w Warzone. E, w sezonie, w którym praktycznie no, nic się nie zmieniło. Zostały dodane tylko dwie nowe bronie, dwa nowe perki i do tego jeszcze co? Nowy gułag. To jest chyba wszystko z takich e, nowości w tym sezonie. E, może dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści jest event Call of Duty Vanguard. Nie wiem, czy to będzie event, czy tylko prezentacja nowego koda. Zobaczymy. Wbijajcie do mnie na streamkę, link macie w opisie na Facebooku albo na Leh, Leh T V można oglądać. Będę to na pewno streamował i zobaczymy, co to są za zmiany. E, no i wracając do tego sezonu, no za dużo się nie zmieniło. Dużo też e, osób przeszło na Apexa na przykład przed tym sezonem, także nie było w ogóle takiego hype'u. No ciężki okres, ciężki okres jest dla e, Warzone'a. No dalej są jakieś tutaj bugi, na przykład jest bug, który po podniesieniu dropu po, postać wam sama biega, no to każdy chyba doświadczył już, bo to jest bardzo taki, <laughs> bardzo częsty bug, e, że postać normalnie sobie sama biega, tak, ale tak samo jak w sklepiku coś się kupi, także no jest troszkę to pobugowane. No są te dwa nowe atuty, tutaj mamy w drugiej kategorii atut zahartowany, że zamiast trzech kewów mamy dwa i dzięki temu szybciej się e, leczymy i zużywamy mniej kewów, to się przydaje w takich walkach na blisko. No jest ta różnica, jest ta różnica w założeniu tych kewów. No i też mamy tutaj w trzeciej kategorii, kategorii atut zwiadowca bojowy, e, który podświetla wam przeciwnika, jak go traficie, takie ala W H. No ja tego nie potrzebuję, mam od tego e, inne oprogramowanie. No i co? Też są nowe bronie i dzisiaj właśnie zobaczycie jedną nową broń, E M dwa. Bardzo mocna broń, spokojnie można z tym grać, levelować, bo sprawdza się bardzo dobrze. Także zresztą, zresztą zobaczycie to w tym odcinku, właśnie grałem z dziewczyną, także bardzo ładna giereczka. No i co? Korzystajcie z tego loadoutu póki można, bo troszkę według mnie może zostać to znerfione. No i co? Łapeczki w górę mile widziane, subskrypcje również i wbijajcie na streamka, bo tam jestem e, praktycznie codziennie, o wiele częściej niż tutaj na YouTubie. Myślę, że jak już tak przeprowadzka w stu procentach się skończy, to będzie tutaj częściej odcinki będą wrzucane, także znaczy, zresztą widzicie, znaczy jeszcze nie widzicie, jak wygląda dokładnie ta nowa jaskinia, to dopiero zobaczycie w odcinku na YouTubie, jak będzie wszystko wykończone w stu procentach, ale już tutaj jestem, także jest progres, jest progres, no i co, miłego oglądania i cześć, cześć. A jeszcze zanim przejdziemy do gierki, tutaj taki mały tip dla tych, co nie wiedzą. Jak wyjeżdżacie tyrolką, to teraz można ją anulować, wystarczy wcisnąć dwa razy przycisk użycia i anulujcie w jakim chcecie tam momencie. Także to jest jakiś, jakiś plus. To jest spoko. Działa!
Strzelać bez rozkazu, atakować każdy cel.
O. Dużo kasy chociaż jest na piętrze.
Wróg pojawił się w okolicy.
Na mnie.
Udać się w wyznaczone miejsce. Ostrożnie, poluje na was wroga drużyna.
Jezu.
Eee, co tu się dzieje?
Gdzie on jest?
No i do drugiego pójdziemy.
Dobra, czekaj.
Gość jest na piętrze. Prawie mnie zabił.
No to chodź tu, czekaj, bo ja nie mam kawy.
No ja zejdę, jestem skitrany. Uważaj, bo on jest wcelowany na końcu gdzieś.
Gdzie on jest? Aha, o Jezu. Oszalał. Dobra, to, to nie wiem. <laughs> Bawisz się z nim, czy nie?
Coś tam obijam go. Bez kewa jest, przykro?
Boże.
Dobrze. <laughs> Ale patrz, po jeden H P mieliśmy.
No Jezu.
<laughs> Ale taktycznie porobiony. Dobra, możemy wycofać po auto i na sklepik. Trzeba ogarnąć rzeczy. Mam nadzieję, że program do losowania działa, bo jak nie, to przełożymy to. Tam są goście też, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, lepiej ten sklepik na górce sobie ogarnąć. Tu wrócić. O, kurde, kontrakt na ciebie mają. Oj, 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 przeskakuj, przeskakuj.
O, no to super. No nie wiem.
Czekaj, czołgaj się, czołgaj się. Dobra.
<laughs>
Jaki hit, nie?
Jezu.
Jeśli przetrwacie,
Tylko jak gram z tobą, to mam takie sytuacje.
Twoja kolej, biedaku. Przygotuj się. Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Jeśli przegrasz, to pożegnasz się. Sprzątnij ich albo zajmij cel.
A jest jakiś nowy gułag teraz?
Tak.
O kurde. O, jaki kolorowy. Nie wiem, gdzie on jest.
Twój kompan dostał dzięki.
No dobra.
Właśnie wraca do bazy.
<laughs> Bez sensu w ogóle.
Teraz wszystko zależy od ciebie. Walczcie o wygraną.
Mm. Mogę zrobić restart.
Zbliża się do was chmura gazu.
A czemu?
No, żebyś nie musiał mnie...
A, to już mam helkę, mam stoper, więc będzie git.
Mhm.
Stop, dziękuję za suba na pięćdziesiąty trzeci miesiąc.
To jest hit. pięćdziesiąt trzy miesiące.
Ruszajcie do wskazanej strefy.
To ja nawet nie wiem, czy tyle bym z tobą wytrzymała.
Aha. A albo ja z tobą tym bardziej, nie? W tą stronę raczej chciałeś powiedzieć.
Nie, nie, nie. Właśnie ja z tobą.
Nie no, to ze mną widzisz, ludzie bez, bez problemu wytrzymują.
Tak, jasne.
No tak.
<laughs> No ale pewnie z przerwami jakimiś.
No właśnie nie.
Kontrakt wykonany. Dobra robota.
Dobra, lupkę możemy szybko zrobić. Ja wezmę, ty wylądujesz na skrzynkę. Dobra, tu jest chłop, dobra, nie, nie, nie.
Dobra.
To jest zły pomysł.
Aha. No to...
Czekaj, jakaś inna lupka jest?
Znaleziono wszystkie skrzynie z zapasami. Porządna robota.
Dam ci kawę, jak nie masz.
Dobra. Kasa jest, możemy polecieć sobie gdzieś tutaj.
Chcesz jeszcze? Tylko sklepik.
Co?
Nic, dam ci jeszcze jednego.
Mm.
Mhm.
Zrzut uzbrojenia zaraz dotrze.
Tu jest kew, leży jeden. Trzy, trzy kewy leżą.
No tak, dałam ci je.
No wiem, wiem, no to ci wyrzuciłem, bo ja kupiłem paczkę.
No ale po co? Ja mam cztery.
O kurde, cofam się. Jezu, to jest tak popsute.
Co jest popsute?
No weź, weź sobie dobierz jednego kewa. No, że cofa mi się, bo czasami postać sama idzie, jak się podnosi loadout.
Aha. Yy...
Dobra, czekaj, odpalę B S P.
Jest tam dwóch. Idziemy? Nie zostali?
Dwóch, dwóch. Nice. A tobie podświetliło, jak ja rzuciłem ten, czy tylko mi podświetla?
Nie, ja nic nie miałam.
A. Dobra, let's go.
Masz maskę?
Mm, mam, mam.
Yy, okej. Gdzie ty jesteś z tą helką? A nie mam w ogóle tego, amunicji. Zazwala.
Mogę się wyrzucić zaraz, tak będę miał więcej.
Mhm.
Masz troszkę.
Dziękuję.
Dobra. Eee, odpalam B S P. Okay. Jest kolejny ziomek.
Non mais c'est c'est une blague.
Nalot. Trzeba podjechać, tu jest. Dwóch. Powalony jeden.
Poczekaj na mnie.
Czekaj, bo ja mam ciszę.
A gdzie on jest?
Drugi zeskoczył, gdzieś za budynkiem jest. Gdzieś tutaj, no. Nice.
Mhm. Mhm.
Dobra.
E, po atuty jakieś, czy co? Czy nie bierzemy drugiego?
Kupuję Bespa. Tak, bierzemy. I ci kasę wyrzucam, możesz kupić sobie selfa. I Bespa może będziesz miał nawet też, nie wiem, ile tam. Tam, możesz tego. To idę po autko, nie możesz do mnie podejść.
Ej, czemu? Aha, dobra. Teraz chodziłam tak dziwnie.
<laughs> No mówię, no. Odpalisz B S P? O kurde.
Wyskakuję?
Ja już też wyskoczyłem. Bez kewa drugi, za silosami.
Leci ogłuszający!
Mhm.
Oznaczono cel zlecenia.
Dobra, możemy podejść na tych.
Poczekaj na mnie.
Odpalę B S P, zobaczymy gdzie są. Na górze. Będziesz miał ogłuszające, żeby rzucić na górę?
Nie.
Gdzieś są na piętrze, uważaj. Gdzieś u ciebie. Dobra,
No, mówiłam, czekaj na mnie.
Ty, ale tu jest kontrakt jeszcze na dachu, uważaj.
Teraz tych dwóch przy aucie możemy porobić. Tylko trzeba przeskoczyć na ten.
Przy którym aucie?
Gdzieś tu przy aucie, tym, na E. Tu jest dym rzucony. Tu jest typ na dachu.
Wrogowie w sektorze!
I w, w garażu dwóch.
Strzelają do mnie!
I tu jest jeszcze.
Gdzie?
Ktoś tu był.
O!
To... Możemy na sklepik podejść w sumie i kupić bez, po bezpie. Odpalę jednego i kupię.
Proszę o zwiat!
Dip out od razu.
Za nami jeszcze dwóch jest.
Ta, ta. Uważaj!
Gdzie?
Na mnie, leży.
Idę. I jeszcze jeden. Będziemy zaraz mieć kanapkę. Czekaj, nie ruszady? Dobra.
Jednego powaliłem.
Ale którego? Bo tam idą jeszcze.
Tutaj, dwóch, tutaj. Ja biegam od lewej. Uważaj na górkę, nad tobą są.
Wiem, ale jeszcze jest obok, tam gdzie był ten.
Leży jeden.
Gdzieś pokazywałam.
Dobra, leżą.
Je l'ai même pas vu.
Odpalę bezpa.
No. Dobra, tam ci uciekli chyba.
Dobra, chodź pałeczki, lecimy na, na tych pojedziemy. Są z gułagu wrócili chyba po swój lód.
Ej, czemu ja tak dziwnie chodzę? O co chodzi?
Ale że co, sam?
<laughs> Tak.
No to S wciśnij.
Ej, no zobacz, co?
Wciśnij S. Do tyłu jakbyś chciała iść, bo on ci idzie teraz sam do... O, widzisz, bo to się tak psuje. Dalej idzie sam?
Ja nie wiem. No tak, no cały czas chodzi sa...
Ale wcisnąłeś W S D? Wszystkie przyciski?
No wszystko klikam, nawet skaczę. O, teraz chyba.
O, dobra.
Jezu.
No to są takie dodatki ciekawe. Odpal bezpa, czy nie masz? A, dobra.
Ale...
Mamy dwóch, dobra. Dobra, będą na piętro uciekać pewnie.
No to co z tego?
A nie.
No kurczę. Musisz ich zabić zawsze.
No lepiej my ich niż oni nas.
No dobra, ale już starczy. Masz zbytecznie dużo fragów.
Pojedźmy po kontrakt. Uważaj, żeby się nie przejechał.
Jakim cudem on to przeżył? Dobra.
Nice. Good job.
Zdjęty. Znakomicie.
Dobra.
Gdzie on jest?
Przede mną. Na dwieście pięćdziesiąt. Nice.
Jeszcze jeden. Tak.
Nee, get yourself up.
Podniosę cię.
Fan, fan.
A tego zabiłeś już? Drugiego?
Tak, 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 wszystko jest.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Dobra, chodź.
Dobra.
Nie wiem, czy po kontrakt nie wrócić tutaj do tyłu. Jak jedzie?
Proszę.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Okej. No.
Dobra, odpalę bezpa.
Dobra.
Kurde, sam chodzi.
O Jezu, jak się przestraszyłam.
Dwóch trzeba podjechać.
Czekaj, bo ja wezmę jakieś B S P jeszcze, wait.
Dobra.
Znowu tak dziwnie chodzę, no.
No jest. Broken gierka trochę. Są w tym budynku, uważaj, tak podejść, żeby...
Wyskoczyli, no. Idą tutaj.
Po helikopter idą, kurde. Bez kewa?
Dawaj, dawaj.
Leży, dobra.
Jezu. Ej, skąd?
W tym budynku ciągle są ta.
O kurde.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Jesteśmy w
Dobra, to co, podchodzimy tam?
Na piętrze, o jest. Tu na, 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 jeszcze jeden gdzieś jest tu, uważaj. Nalot. Jest, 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 tak. W miejscu.
Wiem, widzę. O, dobra. Nie, przez ten nie przebijesz. Tutaj.
Oznaczam współrzędne.
Dobra.
Dobra, no.
Nice.
Nad nami B S P wroga.
Idziemy po ten kontrakt?
Tak, tak, możemy podejść.
Po kontraktus? Aha, i B S P by się przydało. Jeszcze
Ja mam, ale się nie odpalam.
To może odpal właśnie, bo i tak tutaj jest sklepik.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Ora, ora, no można powoli odpalić.
Tu Jaguar trzy zero, zrozumiano. B S P rusza na patrol.
Pójść po kontrakt i idę na sklepik już.
Dobra.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Wiecie, co robić.
Dobra, czekam na ciebie i podejdziemy tych na kontrakt.
Mm. Czy ja tylko kupię to B S P? A nie wyrywaj się.
Zbliża się chmura
Czekaj.
Come on, come on, come on, come on.
No to poczekaj.
No to dalej, dalej.
No to chwileczkę.
No czekam, no.
No to dobrze.
Chodź. O, to jest z swojego miejsca, poleciał nalot.
No to nie wiem.
Coś... Nie wiem, czy to coś tutaj...
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Tutaj na siebie dali po prostu? Dobra, chodź.
Nad nami nasz B S P.
U. Tu ekipę.
Dwóch gości w środku. Po, po lewej, po lewej w pokoiku.
No nie. Pyknij, bo będą podjeżdżać pewnie. Albo nie.
Tych na, na tych garażach trzeba teraz dorwać.
Mhm.
Nice.
Leży?
W plecy dostaję. Na końcu jeszcze chłopiec.
Uż.
No chodź, chodź. Podlecz się teraz. Dobrze.
Jest.
I, idę po kontakt szybko.
A z, z której strony oni strzelali?
Z tego budynku wysokiego.
Aha.
Mamy cel zlecenia. Załatwmy to
Chodź teraz za ten budynek, biegniemy z powrotem, co byliśmy.
Mhm.
Dobra, git. To na razie możemy zostać. No nie wchodź na górę może lepiej.
Ale ja nie wiem, gdzie oni są.
No po drugiej stronie, na piętrze gdzieś.
No wiem, ale na... Właśnie.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo tak... Strzelam, że na piętrze.
Mhm. Masz maskę i wszystko?
Tak.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Dobra, mamy strefę ciągle. Później będzie ciężko, jak będzie trzeba przejść na nich.
Mm.
Co masz? Masz kewoboksa czy co?
Nie, nic nie mam.
Weź kewoboksa, wezmę trochę, jakby tam była jakaś sytuacja taka ciężka.
Tylko ja ich nie widzę w ogóle. Gdzie oni tam się...
No bo są pochowani gdzieś na dachu.
O. Jezu.
Ciekawe, gdzie będzie kolejna strefa.
Zbliża się gaz.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie. Uwaga na wrogów.
Mm. Jest z tyłu, plecy.
Dobra. Widzę. O, no, no. Nice.
Leży.
Dobra, info, dobra, dobra.
Jesteś w pierwszej piątce.
To ja sobie tego Swissa przeniosę.
Teraz musisz już tylko wygrać.
A nie mogę tak. Dobra, mogę w sumie, dobra.
Zbliża się chmura gazu.
O, mamy ten.
Dobra, będzie trzeba podejść tutaj.
Bezpieczną strefę.
Dobra, chodź, szybko podejdziemy. Za murek. Teraz, bo się biję, chodź.
Cel zlecenia zdjęty.
Dobra, ostatnia dwójka przed nami gdzieś została. Możemy tutaj siedzieć.
Mm.
Gdzieś tutaj są.
Wrogowie w sektorze!
Nie, to jest dach, dach przeżył, kurde.
Zbliża się gaz.
O, shit.
No.
Wracam do strefy. Oni będą musieli skoczyć do nas.
Mhm. No to czekamy.
Bez kara. Tam.
Wrogowie w sektorze!
Trzeba ich złapać, jak będą skakać po prostu. Jeden powalony.
Mhm. Nice. I co? I przecież on sobie umrze.
On się podnosi? Podnosi się ten, na dole ten.
Chmura gazu. Wyznaczamy nową
Który się podnosi.
Ta, jest na dole.
No ten leży.
I, I'm trying to bait them here.
Dobra, mamy to. Ładnie. Good job.
Good job. <laughs>
Damn, that was so jarring.
Bonjour, G G W P.
G G, guys.
Oh snap, they're French.
They're winning.
<laughs>
Voulez-vous français?
Français, si.
Si, comme ça.
Bro, man, you that was close.
G G, bonjour.
Bonjour, bonjour. G G. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh T V. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!